Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku Fort Boyard. I dzisiaj kolejne zadanie, które kiedyś było używane w Forcie Boyard i dzisiaj właśnie będzie jego taka krótka prezentacja, chociaż myślę, że za bardzo nie ma co prezentować, gdyż ci, którzy oglądają polską wersję z TVP2, to doskonale to zadanie pamiętają, gdyż było ono obecne przez 10 sezonów w Forcie Boyard od roku 2005 do 2014. Tym samym ten okres również objął wersję polską, to też polska wersja była jedną z tych wersji, gdzie to zadanie było wykonywane. A było to nic innego jak kółko i krzyżyk na suficie. Jak widzicie, mieliśmy taką oto komnatę, gdzie wchodziło trzech zawodników, trzech graczy z drużyny i ich zadaniem było znaleźć odpowiedni układ cyfr. Mieliśmy ponumerowany sufit, taką tablicę na suficie, taką platformę, liczby 1, 2, 3, cyfry 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i zadaniem tych trzech zawodników było odnalezienie liczb, które utworzą, tak jak w grze w kółko i krzyżyk, pion, poziom lub ukos, żeby były po prostu w jednym rzędzie. I należało znaleźć te cyfry, wcisnąć przyciski i przez 5 sekund należało te przyciski wciskać, ponieważ po 5 sekundach tutaj w tym miejscu upaliła się linka i klucz spadł przez tą rurę, tutaj pojawił się w tym otworze. Potem należało jak najszybciej opuścić, spuścić się na dół i wziąć ten klucz i po prostu uciec z komnaty. No ale żeby, wiadomo, żeby sprawdzić, które cyfry są prawidłowe, wówczas należało się wspiąć po tych oto rurkach na górę, co nie było wcale takie proste, ponieważ wspinanie się po takich rurkach, które są śliskie, no ogólnie przysparza sporo problemów, to też nieraz były z tym problemy. To też mieliśmy prawie połowę gier przegraną, no ale większa połowa, większa część była wygrana, ponieważ na przestrzeni tych 10 lat mieliśmy 22 razy tą grę rozegraną w wersji francuskiej, z czego 13 prób zakończyło się sukcesem, czyli zdobyciem klucza, 9 zakończyła się porażką. Na szczęście ani jedna próba nie skończyła się więzieniem, ponieważ gdyby skończyła się któraś próba więzieniem, wówczas trzech zawodników poszłoby do więzienia i drużyna by grała w składzie osłabionym o połowę. No i tak, do roku 2011 te cyfry, które były prawidłowe, podświetlały się na czerwono. Trzeba było znaleźć te cyfry, które się podświetlają na czerwono, wcisnąć je przez 5 sekund i poczekać, aż ta linka tutaj linka się upali i klucz spadnie przez ten otwór tutaj. Natomiast od roku 2012 wprowadzono coś takiego, że wszystkie cyfry się świeciły, tyle że prawidłowe cyfry, tak jak na załączonym obrazku, świeciły się na zielono, a te błędne na czerwono, czyli trzeba było znaleźć cyfry, które się świecą na zielono.
No bo wcześniej te cyfry, które się świeciły na czerwono, to robiły robotę, a te, które nie, po prostu nie działały, to po prostu nie świeciły się wcale. Te pola, które były błędne. I tak to wygląda, jeśli chodzi o to zadanie. No a tutaj, co widzicie, ten licznik, gdzie mamy tą jedynkę <laughs> na czarnym tle, w tej złotej obwódce, to jest po prostu licznik czasu. To ten licznik na ekranie odliczał 5 sekund, które były potrzebne, żeby zdobyć klucz. Przez te 5 sekund trzeba było po prostu wciskać te przyciski na tych prawidłowych polach. No i tak wyglądało zadanie kółko i krzyżyk na suficie w Forcie Boyard. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!